Hejka wszystkim, witamy Was bardzo serdecznie u nas na kanale.
Hejka wszystkim!
Jestem Paula, to jest Ola, jakbyście nie pamiętali, bo dawno nas nie było. Przychodzimy do Was dzisiaj z czytelniczym challenge'em, jakimś takim wyzwaniem książkowym. Będziemy zgadywać książki po pierwszych zdaniach z pierwszych rozdziałów. Jeżeli nie zgadniemy po pierwszym, to po drugim, to po trzecim, a kto nie zgadnie po trzecim, ten jest leszcz. Także no.
Może powinniśmy jakieś kary wymyśleć.
Kary? A jaką? No my z jedzenia to wszystko zjemy, to jest bez sensu w ogóle. Karę wymyślimy do następnego odcinka i zrobimy to w następnym odcinku.
Jest to jakiś plan.
Może za dwa tygodnie, może za rok. Zobaczymy, kiedy będzie następny film. No to co, zaczynamy.
Tak.
A, i tak jeszcze raz. Jak zgadniemy po pierwszym zdaniu, są trzy punkty. Po drugim dwa punkty. Po trzecim jeden punkt. Po żadnym zero. W sensie, jak nie zgadniemy, to zero. No.
Okej. No to zaczynamy z pierwszą książką. Yy, mamy tutaj zdanie takowe.
Głośniej, bo nie będzie słychać.
<laughs> Uniosła ciężki, ćwiczebny miecz i przybrała pierwszą pozycję gotowości.
Albo zły król, albo królowa niczego.
Którą chcesz?
Jeszcze raz.
Uniosła ciężki, ćwiczebny miecz i przybrała pierwszą pozycję gotowości.
Czebny miecz.
Bo wcześniej na początku zdania było imię.
Strzelam w... Yy, królowa niczego?
Nie.
Zły król.
<laughs> Tak.
Ale mam punkt, czy nie?
No tak, no w sensie no powiedziałaś, za pierwszym razem powiedziałaś albo to, albo to.
O. No.
Inaczej wymieniłaś króla w sumie.
Dobra, mam to. Dobra, to teraz ja tobie, nie?
Mhm.
Dobra. Słuchaj.
Zaraz cię posłucham.
Ready?
Nie. <laughs>
Mój dziadek zawsze pytał, co zrobisz, gdy nadejdzie dzień, w którym wszystko stracisz?
Żartujesz. No tak, no. <laughs> Pytał, zawsze pytał, no. Jeszcze raz jak można.
Mój dziadek zawsze pytał, co zrobisz, gdy nadejdzie dzień, w którym wszystko stracisz?
Nie wiem, czy może być jakiś dotyk Julii.
Nie? Mogę ci przeczytać drugie zdanie.
No to dawaj.
Do tej pory nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Za każdym razem odpowiadałem pierwszymi lepszymi słowami, które akurat przyszły mi do głowy.
Dobra, płeć męska.
Nie idź za tym, że to jest płeć męska, bo to ci dużo nie da.
Kurde, znaczy no, no wiesz.
I że ja to czytałam.
Mhm. Bardzo lubisz tą książkę. Bardzo lubisz tą książkę.
Tak, moi mili. <laughs>
Bardzo lubisz tą książkę. Nawet w jednym vlogu ją czytałaś.
Nie mam zaćmę totalną, naprawdę.
Dobra, trzecie. Mm. Kiedy miałem sześć lat i mój brat celowo zepsuł moją małą koparkę, powiedziałem sobie, zreperuję koparkę.
A wy jak tam, zgadlibyście? <laughs> Nie wiem, bardzo lubię... A to jest jedna książka, czy...
Nie, to jest seria.
Oj, widzisz, i tu mam podpowiedź.
Dajesz.
Um, albo Rywalki, albo Save.
Mhm.
Któreś z tych, no, to jest to.
Mhm.
Jest to. Dziadek koparkę.
Dziadek koparkę.
Tylko teraz tak.
A najlepsze jest to, że to jest tak nieważna postać, że ona tam jest w ogóle przez przypadek na początku. W sensie to jest postać drugoplanowa, która to mówi.
<laughs>
Pomyśl, w którejś z tych serii bardziej naprawialiby koparkę.
Nie wiem, obstałam Save.
Mhm.
O, kto to mówił?
Graham?
Jezus Maria!
Która część?
A i to jest początek, poczekaj, bo to jest początek książki.
Tak.
Czytałam to z dwa lata temu. Czekaj.
Na samym początku kanału.
Koparka Gra ale Graham już jest obecny na początku książki, to, to może być, to na pewno nie jest pierwsza.
No, na pewno.
A czy... Druga?
Trzecia. Bo w drugiej pierwsze zdanie to jest James był pijany. Więc... <laughs>
No właśnie pamiętałam, że coś... Bo, albo pierwsza się, się skończyła tak tego.
No.
No. <clears throat> Wschodzące słońce próbowało przebić się przez zwały szarych mur, chmur.
Czytałam taką książkę.
Tak.
A jesteś pewna, że ja to czytałam?
Tak. Tak. Oj, jak bardzo jestem pewna.
Wały czarnych chmur.
Wschodzące słońce próbowało przebić się przez zwały szarych chmur.
A.
Chmur.
Chmur. Słońce przez chmury? Nie jest pacjentka.
Nie.
<laughs> Drugie zdanie poproszę.
No właśnie, drugie zdanie ma tylko jedno słowo i teraz nie wiem. <laughs> To mogę uznać jako pół zdania.
Mhm.
Bezskutecznie. Kropka. <laughs>
<laughs> Dużo mi to.
Dobra, tu już jest jakieś y, miejsce akcji, powiedzmy, w sensie jest opis.
No.
Y...
Dajesz.
Sopocka plaża już od wielu dni miała kolor grafitu.
To jest czerwień.
No dokładnie! <laughs>
<laughs> To jest Sopot wszystko mi powiedział.
Ja czytałam tę książkę, oj, jeszcze jak? No co ty?
Zwariowałaś.
O Boże! W życiu bym ci nie powiedziała, gdyby nie ten Sopot, to bym w życiu nie zgadła, że to jest to.
No właśnie później tak ogarnęłam, że ten. No, ale drugie zdanie w książce rozwaliło.
Bezskutecznie. <laughs>
Dobra.
Poproszę tylko kawę.
O! I to jest zdanie z sensem. Proszę tylko kawę. Uuu, hu, hu, hu. Nie wiem, dawaj drugie, bo po, po tym to, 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 to.
Kelnerka uniosła pomalowane brwi.
No tak jak ty teraz właśnie, no. Nie no, super są książki ogólnie, polecamy bardzo. Bardzo serdecznie, taki, taki jest nasz temat kanału. Poproszę tylko kawę, kelnerka uniosła pomalowane brwi.
Mhm.
Czy to będzie gołąb? Nie.
Nie.
Kuźwa, gdzie jeszcze była kawiarnia? Gdzie oni chodzili na kawę? Nie wiem, dawaj trzecie.
Nic do jedzenia? Spytała silnym akcentem i wyraźnie rozczarowaną miną.
Jeszcze raz.
Poproszę tylko kawę. Kelnerka uniosła pomalowane brwi. Nic do jedzenia? Spytała silnym akcentem i wyraźnie rozczarowaną miną.
A tak jak było safe, trzecia część, to mogłaś dać jeszcze drugą?
Mhm. Nie, nie brałam ci już save'a.
Okej.
Ale to też jest seria, mogę ci podpowiedzieć.
Śmierdzi mi, śmierdzą mi dary.
Tylko które?
Aha, to tak się bawisz. No dobra. Kawa.
Masz całe sześć części do wyboru.
Kawa. Kawa.
No, jak już zgadłaś, że to dalej, to dalej jest Simon, wcale jej się nie dziwił, nie?
No, czyli Simon siedział z Clary, dobra. W kawiarni. O, teraz tu mi już kawiarnia, no, już siedzi. Czy, czy, czy to by mogło być w pierwszej części? Zdanie typu, hehe, dajcie mi kawę. Super wstęp do serii.
Ostateczna odpowiedź to?
A co wygrywam?
Taczkę gruzu.
<laughs> O, superancko. Nie wiem, miasto popiołów?
Nie.
No to nie.
Czwarta część.
Zagubionych tych?
Tak. Nie, Upadłych Aniołów.
Nie, Upadłych aniołów.
I on chyba wtedy siedział w ogóle z tą, z, z Mają, a nie z Clary.
Z Mają. Mogło tak być, no. O! Tego nie, nie wiem, czy to zgadniesz.
Jak mam yy, jakby na górze datę, to da się ją przeczytać.
Jak chcesz, to możesz, jeśli coś mi to da.
No tam nie ma kropki, tam nie ma interpunkcji.
Jeśli coś mi to da, to...
No nie wiem, jest, jest to rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, środkowa Tanzania. Eee, oj, oj, jakie długie zdanie.
Dajesz.
Mara powoli wspina, wspi, wspinała się na wzgórze, po, pochylając się pod ciężarem jutowej torby na ramieniu.
Na bank nie czytałam tej książki.
Czytałaś tę książkę.
<laughs> Kto się wspinał?
Czytałaś tę książkę. Mara.
To jest to. To jest ta książka. Gdzie ona jest? Nie mam jej. Mam ją?
No musisz ją mieć.
Ale czemu ona tu nie stoi? A, tu jest. Zorza polarna.
Nie.
Nie?
Nie.
<laughs> To poproszę drugie zdanie.
Lufa strzelby przewieszonej przez plecy przy każdym kroku ocierała się o skórę.
Ja, pie- ja czytam takie fatalne książki, takie agresywne.
I tu swoim pierwszym zdaniem sobie mogłaś dopowiedzieć bardzo dużo.
Ja czytam takie fatalne książki. Fatalne, że mi się nie podobało.
No.
Żona myśliwego!
Brawo!
<laughs> Wrzy- Boże, ona miała Mara?
Też nie wiedziałam.
Ojeju, okropna ta książka, nie, nie polecam.
O.
<laughs> Dobra. Wiecie co? Mamy nową, oświadczyła, wślizgując się na siedzisko w ławkach ustawionych przy stole, który zwyczajowo uznawałyśmy za nasz w stołówce. Czy raczej w pierwszorzędnej szkolnej kafeterii. Ale długie to zdanie.
To będzie z domu nocy?
Mhm.
Naznaczona.
Nie.
Zdradzona.
Tak.
<laughs> Tylko te dwie przeczytałam. Nie, to za łatwe, to ci, to ci dam ją później.
No, to za łatwe. No w sumie też ci nie dałam zbyt łatwych. Kawa.
Dobra, mam. Woda była tak zimna, że... Nie, no, nie.
Mhm.
Zapierało dech w piersi, gdy przedzierała się przez tłum okupujący brzeg kąpieliska, którego większość stanowili kibice.
Kibice?
Kibice.
Boże! Jeziora?
Kąpieliska.
Kąpieliska? Drugie poproszę.
Wymachiwali ręcznikami i ręcznie wykonywanymi transparentami oraz zachęcali tych, którzy jeszcze nie skoczyli.
Ej!
O.
To jest panika!
No.
Dobra! Dobra, jakby był klif, to bym szybciej załapała.
No brzeg kąpieliska.
No, bo oni z klifu skakali.
A co, co? No ja nie wiem, skąd mam wiedzieć. Nie czytałam.
Dobra, te, te ręcznie malowane transparenty mnie przekonały. Wiesz, że ja czytałam tę książkę z pięć lat temu?
No to tak jak ja czytałam yy, ten Save kupę czasu temu.
No.
Yy.
Spędziłam w zamknięciu już dwieście sześćdziesiąt cztery dni.
Dotyk Julii.
Dobrze.
No. <laughs>
A teraz już są same łatwe, no.
Mhm. Miała trzydzieści trzy lata, gdy zabiła męża.
Pacjentka.
<laughs> Pewnie.
Też ci ją wybrałam, to już ci nie mogę tego przeczytać. Przez chwilę leżałam nieruchomo, nasłuchując oddechu. oddechu. <laughs>
Hmm. Miałem rywalki?
Która część?
Eee, jedyna?
Nie.
No nie wiem, strzelę w elitę.
No.
No. <laughs> Czyli jednak matka.
Jednak matka. Ja nie wiedziałam, czy ty czytałaś dalej Następczyni i Koronę.
Aha, w ten sposób.
Ja właśnie nie wiedziałam, czy ty czytałaś to, bo ja ci chciałam wziąć chyba Następczynię, a nie wiedziałam, czy to czytałaś.
Zapukał do drzwi mieszkania. <laughs> Wszyscy w Highland Acres wciąż nazywali go doktor. Chociaż od pięciu lat był na emeryturze, a ten zaprosił go do środka. Czytałaś tyle książek, że mogłam ci takie rzeczy <laughs> walnąć.
Na emeryturze?
Mhm.
Na emeryturze był jedynie w... w tym, w, w równaniu profesora, ale on nikogo nie wpuszczał do chałupy, bo on potrzebował opieki, więc to nie jest to.
Nie.
No właśnie. Weź jeszcze raz.
Mhm. Zapukał do drzwi mieszkania. Mhm. Wszyscy w Highland Acres wciąż nazywali go doktor. Mhm. Chociaż od pięciu lat była, był na emeryturze, a ten zaprosił go do środka.
To brzmi znajomo. To brzmi znajomo, ale ja nie wiem, skąd to jest.
Powiem ci, że ja też czytałam tę książkę.
Ale jazda.
<laughs>
To nie jest żadne save ani serie. To nie są serie, to jest jedna książka.
Nie, to nie jest, to nie jest seria, to jest książka.
Uniesienie?
No. Tak.
Naprawdę?
No.
To się tak zaczynało?
No, bo jest Scott Carey zapukał do drzwi mieszkania Boba, Boba e Ellisa.
A!
Wszyscy w Highland Acres nazywali go doktor Bob.
No ta, bo ja zawsze kojarzyłam Scotta, no Scotta, a tego Boba zawsze ja tego ślimak Bob sobie kojarzyłam.
No.
Że to jest, o, to jest on i...
<laughs> Ej, bez kitu.
Dobra, w życiu nie pomyślałam na początku, że to może być to.
No, w sensie jest tak...
A przeczytaj mi drugie, co jest dalej.
Dalej zaczyna się dialog. No więc jesteś Scott. Punkt dziesiąta. Co mogę dla ciebie zrobić?
A nie, to, to nie
Scott Carey był wielkim facetem. Metr dziewięćdziesiąt. No, tu byś mogła ogarnąć.
O, to wiel, tu bym mogła wiedzieć, no.
Metr dziewięćdziesiąt trzy w skarpetkach z zaczątkiem brzuszka.
To, to, to bym wiedziała.
To byś już mogła się ogarnąć ten. Ogarnąć, połączyć kropki dobrze.
Gwiazdka bez prezentów to żadna gwiazdka, burczała pod nosem, hmm, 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 leżąc na dywaniku przed kominkiem.
Gwiazdka. W której książce była gwiazdka?
Boże, no. Mhm. Jeszcze raz. Muszę połączyć, połączyć profil dobrze.
Gwiazdka bez prezentów to żadna gwiazdka, burczała pod nosem, <laughs> leżąc na dywaniku przed kominkiem.
Kominek. Gwiazdka. Niezadowolona osoba.
To, że brak prezentów, to, to ci dużo naprowadzi.
No, że, no, że to dziecko pewnie.
Mhm.
Dobra, jeszcze raz.
To, to samo czy następne?
To samo, no.
Gwiazdka bez prezentów to żadna gwiazdka, burczała pod nosem, leżąc na dywaniku przed kominkiem.
Gwiazdka bez prezentów.
Tak.
Nie wiem, to mogą być kobietki w sumie małe?
Mhm.
Bo w sumie nie mają <laughs> więcej żadnej książki w głowie, które mogłaby mieć Boże Narodzenie z marudzącym dzieckiem.
No. Mówię ci, że, że drugie zdanie by ci dało, bo dalej jest okropnie jest być biedną.
No, to, to dużo, no.
No.
Tym bardziej, że ja nie czytałam zbyt dużo z literatury pięknej. Nawet po, śmier- po śmierci chłopcy sprawiali problemy. Bo i niełatwe.
Nawet po śmierci chłopcy sprawiali problemy. To nie jest złodziejka książek?
Nie.
Po śmierci. Tak mi się ten, bo w złodziejce jest śmierć jest narratorem.
Mhm. Ale... Mm.
Nawet po śmierci chłopcy... Chłopcy. Chłopcy problemy po śmierci. Kto umarł i nie żyje i sprawia problem?
<laughs>
Cmentarz?
Nie.
Drugie poproszę.
Tajny cmentarz <laughs> Tajny cmentarz znajdował się po północnej stronie.
No pytałam się, czy to cmentarz.
To nie jest cmentarz.
Naprawdę?
No, tajny cmentarz, tajny cmentarz znajdował się po północnej stronie. Tu jest miejscowość, ale ci jej nie powiem. Na pstrokatej parceli zarosłej dziką trawą, pomiędzy starym warsztatem a śmietniskiem.
To jest na bank cmentarz dla zwierząt.
Nie.
Naprawdę?
Naprawdę.
To brzmi identycznie. Weź jeszcze raz to drugie.
Tajny cmentarz znajdował się po północnej stronie miejscowości, na pstrokatej parceli zarosło, zarosłej dziką trawą pomiędzy starym warsztatem a śmietniskiem.
To brzmi jakieś wojenne w ogóle coś. Boże, mi się to kojarzy tylko z Kingiem, nie?
A miałam wziąć też cmentarz, ale mówię nie. Wezmę co innego.
Na pewno to czytałam?
Tak.
Na bank?
Tak.
Trzecie.
Pole służyło za pastwisko w czasach, gdy szkoła otworzyła mleczarnię, żeby sprzedawać miejscowej klienteli nabiał. Jedno z przedsięwzięć stanu Floryda, aby ulży, ulżyć podatnikom w kosztach utrzymania zakładu poprawczego.
Miedziaki.
<laughs> Brawo!
W życiu bym nie wpadła na to, że tak się za zafiksowałam na tego Kinga, że w ogóle nie szukałam w literaturze pięknej.
Ale w ogóle... Widziałam! Widziałam! King, to musi być King!
No szukałam właśnie w horrorach, w życiu bym nie zgadła, że to jest piękna.
No ale fajnie, fajnie walnęłaś z tym, że y, to, to śmierdzi coś, to jest cmentarz?
Ten zakład poprawczy jedynie.
Nie, tajny cmentarz! <laughs>
Dobra, minęło sześćdziesiąt cztery lata, od kiedy prezydent i konsorcjum zakwalifikował... Prezydent i kons... Minęły sześćdziesiąt cztery lata, od kiedy prezydent i konsorcjum zaklasyfikowali miłość jako chorobę i czterdzieści trzy od kiedy naukowcy udoskonalili sposób jej leczenia.
To będzie z delirium. Ale czy to jest ta część?
Tak. Tak, bo chyba... W... Bo właśnie wzięłam obie i w jednej było fest bez sensu, bo chyba leżeli na jakiejś trawie razem i... Tak, bo tutaj jest leżeliśmy z Aleksem, to tak, to jest pierwsza część, gratuluję.
No, delirium. A, ale bo, bo dlatego, że choroba. W ciele tkniętym magią jest coś niepokojącego.
Gołąb wąż.
Dobrze.
Wodzę palcem wzdłuż konturów rysunku wykonanego przez moją siostrę. Płuc utworzonych z morza kwiatów.
<laughs> Jakbyś skończyła tam, gdzie skończyłaś na przecinku, to bym była, nie powiem gdzie. Ale płuca <laughs> narysowane z kwiatami, no to są trzy kroki od siebie.
No. No, gratuluję. Ja już nie mam więcej dla ciebie, już ci nic nie przeczytam.
To mi została jedna dla ciebie. Lyra i jej Daimon trzymali się blisko ściany pogrążającej się w ciemnościach auli.
Dobra, to to jest, to to jest zorza polarna.
Nie przeczytałam nawet jednego zdania, ale to jest zorza. <laughs> Mówiłam, że łatwe.
Dobra.
Daimony.
Tak, no.
O.
Dobra. Nie wiem, kto wygrał.
Mi się wydaje, że ty, w sensie, bo ja myślę, że
Podliczę wszystko w montażu. Będę wam pisała punkty po bokach. Jak nie zapomnę.
Paula montażysta.
No i co? To by było na tyle. Film luźny. Mam nadzieję, że trochę wesoły, że trochę poprawił wam humor. I że trochę za nami tęskniliście.
Luźny, ale musimy się trochę wdro- wdrożyć, wrócić, wrócić, bo dla, dla nas to też jest takie uh, wow, po, po roku, po, po roku prawie, nie no, razem co nagrywałyśmy.
Wdrążyć w temat od nowa. Od, gru- od grudnia.
No właśnie, to mówię, po roku, po roku prawie siedzimy obok siebie u jednej z nas.
Wow! To z rok już razem nie nagrywałyśmy. No. To jest profesjonal tło w końcu, jakieś książki. Proszę mi gratulować.
Eee...
Uzbierałam specjalnie na tło.
No, cały rok.
Cały rok zbierałam, żeby było tło do filmu.
Cały rok zbieraliśmy. Mhm.
Dlatego nie nagrywałyśmy.
Tak, dokładnie dlatego.
To, to jest na bank to!
Jedyny powód.
Nie, dobra. No to dzięki wielkie. Buziaczki.
Trzymajcie się.
Pa, pa. Do następnego.